Po co ci te studia?
Znowu, znowu,
Za dużo, w głowie, za dużo, za dużo, za dużo, za dużo.
Po co ci te studia?
Boże, nerwy, nerwy, nerwy w głowie.
Przecież potem nic nie będziesz miała.
Dajcie spokój.
Dużo w tej głowie.
Rodzina, rodzina, dzieci, dzieci, dajcie mi spokój.
Po co ci te studia? Masz trzydzieści prawie lat, nie masz dzieci.
Kiedy znowu następne
Ludzie,
Uspokój się, kobieto, zastanów się.
zajęcia nie mam weny, nie mam, nie mam siły, Boże, nie mam na nic siły.
Mama by chciała widzieć teraz wnuki.
Ty cały czas masz
Mama by chciała mieć wnuki.
Dzieci, dzieci, dzieci,
Dzieci,
Twoja mama,
kurwa,
pomyśl o dzieciach.
a nie dziecko.
dzieci, Jezu, nie mam czasu
Ale czy ty chcesz?
Pomyśl o tym, co ty robisz ze swoją
na dzieci.
Daj sobie
przyszłością.
Chłopak,
Czy
spokój, daj sobie
dzieci,
twoja przyszłość w
spokój.
kot.
Nie, nie mogę sobie dać spokoju.
ogóle należy do ciebie?
Spokój, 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 spokój się, nie mam na to i to, kurde,
Każdy chce, żeby miała dziecko. Każdy.
Spokój, spokój, nie, nie,
banany jakieś.
Dzieci.
Dzieci, malujesz to
nie, znowu wszystko
Czym ja je wykarmię?
wszystko tyle.
pochodzi.
A co ja będę żyć?
Skotłowane myśli, pełno ludzi.
Przecież ja nie mam pracy, nie mam pracy.
Wszystko, pandemia, pandemia, pandemia.
Pandemia wszystko psuje.
Dosyć, dosyć,
Pandemia, pieprzona
Nie, nie,
dosyć,
pandemia.
nie, nie mogę tak myśleć.
dosyć, dosyć, dosyć. Jeszcze dziesięć, dziesięć, dziewięć,
Nie chcę tych dzieci, nie chcę dzieci, nie chcę. Chcę, chcę mieć dziecko. Przecież dobrze mieć kogoś, kto ci najwyżej
Zaliczenia, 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 zaliczenia.
siedem,
poda szklankę wody.
Nie, nie, nie. Pandemia.
Nie, nie.
pięć,
Przecież to nie ma żadnego żadnej racji bytu.
Daj mi spokój.
cztery,
Po co ci to? Zrób sobie dziecko.
Mama, mama, mama by
trzy,
Zrób dziecko.
chciała być babcią, mama chce być
Te
dwa,
babcią.
wszystkie myśli usną razem
A ja
Ale ja nie chcę.
ze mną.
Dziesięć,
jeden,
Wszystkie te
dziewięć, osiem,
zero.
słowa, które siedzą w mojej głowie, w końcu znajdą swój kres.
siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.